Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Planet Zoo. Witam Was bardzo serdecznie w projekcie Tajga Zoo. I w końcu, w końcu Planet Zoo wraca na mój kanał. Słuchajcie, już się tak za tą grą stęskniłam, że nie macie pojęcia, po prostu masakra. Ale nie było tutaj Planet Zoo, ponieważ no niestety pojawiały się błędy. Jakieś były błędy na serwerze franczyzy i nie można było się z tą franczyzą połączyć. Po prostu podczas gry wyskakiwała masa błędów, że jest błąd z połączeniem serwera franczyzy, rozłączało internet, nie można było robić nic kompletnie, żadnych akcji. Wszystko się crashowało, cofało. Nadal jest jakiś problem tutaj, jak widzicie, ze sterowaniem, że klikam na S, żeby się delikatnie przesunąć, a przerzuca mnie całkowicie gdzieś indziej. No ale słuchajcie, powoli zaczynają tutaj nad tym pracować, znaczy pracują cały czas, ale powoli zaczynają pracować tak, że jest efekt. Ale wracamy do Planet Zoo, wracam pełną parą, można powiedzieć, i zapraszam dzisiaj na kolejny odcinek. Tym razem Tajga Zoo, ale franczyza także się pojawi. Mam nadzieję, że już te wszystkie errory się tutaj naprawiły, bądź zostaną za chwilę jeszcze zupdate'owane do końca, że wszystko będzie działać w 100%. No a ja zapraszam Was dzisiaj na Tajgę. No i oczywiście, tak jak każdy odcinek Planet Zoo się zaczyna, czyli zaczynam od porządków. Naprawdę w tym zoo pojawiło się tutaj całkiem sporo zwierząt i też, jak wiecie, ostatnio dokupiłam kilka dodatków i mam nowe zwierzęta, które do klimatu tajgi będą mi pasować. Między innymi jest to lama, jak również mamy tutaj owce, więc stwierdziłam, że to będą dwa zwierzęta, które właśnie dzisiaj do mojego zoo wprowadzę. Ale zanim je wprowadzę, to trzeba zrobić też porządki, bo trochę tych zwierząt się tutaj pojawiło, no i muszę znaleźć też miejsce. Tutaj mam takie malutkie spoty, które będę chciała wykorzystać na mniejsze wybiegi, dla mniejszych zwierząt, ale też na takie strefy dla gości. A za to jeżeli chodzi o nasze zwierzętka, które wybrałam, czyli między innymi owce, ich może być całkiem dużo na wybiegu i będą potrzebowały też dość sporo miejsca, tak samo jak lama. Dlatego stwierdziłam, że wracamy do miejsca, gdzie jest nasz szklany budynek, duży szklany budynek z wybiegami i tu będzie idealne miejsce. Lamy to także zwierzęta, które są bardzo przyjazne dla zwierząt, no i goście mogą wejść na wybieg. Dlatego powstaje ogromny wybieg przechodni, który chcę zrobić kilkupoziomowy.
Podobnie jak zrobiłam w mojej franczyzie z lemurami. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to zachęcam Was bardzo serdecznie do nadrobienia w ogóle zaległości, jeżeli chodzi o serię Planet Zoo Franczyza, bo tam także całkiem sporo się dzieje. No i tutaj zaczęłam od budowy samej ścieżki, chciałam teren podwyższyć, ale okazało się, że pod samą ścieżką robi się luka, więc zaczęłam od uformowania najpierw terenu, a następnie dorzucenia na niego ścieżek, tak aby goście mogli właśnie sobie na te podniesienia wejść. Lamy to są bardzo przyjazne zwierzaczki, które chętnie obcują z ludźmi, chętnie wchodzą w taką, no można powiedzieć, małą interakcję, ale w sensie chodzą między ludźmi i myślę, że jest to naprawdę bardzo fajna opcja na urozmaicenie atrakcyjności w zoo, więc właśnie od tego sobie tutaj zacznę. I pięknie ścieżynka u góry, teraz schodzimy w dół i do wyjścia. Mamy całkiem sporą trasę do pokonania. No i czas też zrobić jakieś takie urozmaicenia, czyli właśnie między innymi wodę. Wodę i oczywiście jakieś miejsca do spania dla naszych zwierzaczków. Chciałam zrobić je na początek w jednym miejscu, ale potem stwierdziłam, że będzie wyglądać to zbyt topornie, więc przerzuciłam na drugą stronę. Lam też na wybiegu może być całkiem sporo i one są dość tolerancyjne, jeżeli chodzi o ilość i samców, i samic na wybiegu, więc jest to naprawdę fajna przestrzeń, którą mam nadzieję, że za niedługo ona się zapełni, o tak powinnam powiedzieć. Mamy zbiornik wodny, więc potrzebujemy jeszcze oczyszczalnię wody, więc tutaj rozszerzam ten budyneczek, który już mam, do którego też troszeczkę inaczej poprowadzę ścieżkę pracowniczą. I zobaczcie, jak ważne jest wrzucenie zwierząt na kwarantannę, bo okazało się, że lamy, które zakupiłam, mają jakąś infekcję i jakbym wrzuciła je na wybieg, to zaraz cały wybieg byłby zainfekowany, a tak są na kwarantannie i jak zostaną wyleczone, to dopiero wtedy dostanę komunikat, że mogę je na wybieg tutaj wrzucić. No i budyneczek pięknie strefy pracowniczej został stworzony. I słuchajcie, tutaj właśnie mówię to, co mówiłam, czyli robię oddzielną ścieżkę dla gości i tutaj taką malutką ścieżkę też dla pracowników, żeby swobodnie mieli dostęp, a żeby gościom te budynki za bardzo też tutaj nie przeszkadzały. Dorzucimy tutaj jeszcze duże toalety i takie budyneczki z tego motywu klasycznego, one mi tutaj bardzo fajnie pasują i w ogóle zobaczcie, jak zarąbiście te lamy wyglądają. Jedna rzecz, która mi się nie podoba, to faktycznie to, co Wam wspominałam już kiedyś, że jak te zwierzęta są wypuszczane na ten wybieg, to tak jakby graficznie wchodzi jedna w drugą Można by było to dopracować. No i tak, słuchajcie, cóż tutaj u lam? Okazało się, jak widzicie, że lamy potrzebują dość niewielkiego zagospodarowania przestrzennego, jeżeli chodzi o roślinność, ale mam na to sposób. Słuchajcie, kamienie to jest pierwsza rzecz, bo zobaczcie, że one nie zajmują środowiska zielonego, dopiero rośliny, dopiero drzewa, które zajmują najwięcej procent właśnie obłożenia, ale też mniejsze krzaczki. Więc jeżeli macie ogromny wybieg, a zwierzęta, które za dużo na tym wybiegu zieleni, no niestety nie potrzeba, czy stety, niestety, no wiadomo, tak, żeby dla nich było dobrze, ale jeżeli chcemy, wiecie, żeby ten wybieg był piękny, ładny, zielony, tak jak ja chciałam, żeby pasował do reszty, to zobaczcie, kwiaty, malutkie krzaczki, to jest coś, czym możecie ten wybieg, no i kamienie, to jest coś, czym możecie ten wybieg właśnie sobie ozdobić, ponieważ one dopiero, zobaczcie, tam chyba 20 czy ileś tych kwiatków sprawiło, że pojawił się 1% zagospodarowania zieleni, więc jest to naprawdę świetna opcja, żeby na wybiegu zrobiło się ładnie zielono, a żeby też zwierzęta były szczęśliwe i były zadowolone. Dorzucam tutaj, ponieważ goście mają długą trasę do przebycia, dorzucam tutaj też ławeczki, żeby mogli sobie usiąść i najpierw chciałam je tak po prostu ozdobić, ale potem stwierdziłam, że te hortensje, które tutaj są, ogromne krzaki hortensji, będą idealnie mi tutaj do tego klimatu, do tej strefy pasować i też gdzieniegdzie na zewnątrz będę je przemycać, żeby była spójność. Pięknie mogą sobie zwierzęta i pracownicy wszędzie chodzić. Dorzucam też troszeczkę klimatu egzotycznego, ale dosłownie kilka palemek. Jednak ten klimat leśny, tajgowy chcę tutaj zachować. Oczywiście okna, bo goście muszą też widzieć, co się dzieje na zewnątrz. No i słuchajcie, zaczyna to naprawdę wyglądać i nabierać całkiem ciekawych kształtów. Z tej strony było mi jeszcze trochę pusto, więc dorzuciłam więcej krzaczków. No i zobaczcie, kilkanaście krzaczków, które tak naprawdę nie zajęły dużej procentowości, jeżeli chodzi o powierzchnię, a ten teren wygląda zupełnie, zupełnie inaczej. No i według mnie wygląda po prostu też lepiej z taką zielenią. Więc to jest taki mój trik i tip dla Was na to właśnie, żeby tą przestrzeń tak fajnie sobie tutaj zagospodarować. I myślę, słuchajcie, że zobaczcie, ostatecznie wygląda to naprawdę bardzo fajnie. Bardzo podoba mi się ta lama w te plamy. Naprawdę super to wygląda i super, bo też korzystają w pełni z terenu, który jest zróżnicowany, jest kolorowy, jest zielony i myślę, że wygląda naprawdę bardzo, bardzo fajnie.
Cóż nam brakuje oczywiście? Oczywiście brakuje nam edukacji, więc dorzucam troszeczkę ekranów. Jak zawsze na początek, nie wiem, słuchajcie dlaczego, jak wrzucam ekrany, to mam problem z tym, żeby ten ekran umiejscowić tak na pionowo na tym stojaku, ale ostatecznie się udało, więc wrzucam oczywiście reklamę wybiegu dla lam, informacje o lamach, no i też głośniczek pasujący kolorystycznie do reszty. Chciałam też jeszcze taki wrzucić po drugiej stronie. Tam bodajże nie ma prądu, ale tym się też zajmiemy w późniejszym czasie. No i słuchajcie, pięknie zaczyna to wyglądać. Jeszcze zobaczycie w tym odcinku, że troszeczkę będzie mnie czasem przerzucało gdzieś za daleko przy przesuwaniu ekranu. To są też jakieś takie błędy, nad którymi producenci teraz pracują, tak samo jak nad tymi błędami franczyzy, ale już za niedługo te problemy mają się poprawić, mają być wyeliminowane tak naprawdę. Super jest to, że na Steamie jest też sekcja takich dyskusji, do której ja się zapisałam właśnie mając ten problem, bo na początku myślałam, że to jest problem coś z moim połączeniem internetowym, ale okazało się, że jest to problem globalny, który w ogóle trwa właśnie od końcówki grudnia. I super jest to, że tam producenci też mają przedstawicieli, którzy wypowiadają się do graczy, wyjaśniają pewne rzeczy i mają z nimi taki kontakt, żeby kontrolować, czy wprowadzone poprawki dają jakieś efekty, czy też nie. Zobaczcie tutaj, mogliście przed chwileczką zobaczyć też, jak wygląda na ten moment skończony wybieg. Myślę, że wyszło całkiem fajnie. Mi się ten wybieg podoba. Lamy już też sobie tutaj pięknie chodzą. No i mam nadzieję, że za niedługo pojawią się pierwsi goście, którzy tutaj będą z tego wybiegu korzystać. Mi się bardzo podoba. Dajcie znać, co wy myślicie. No, ta lama jest po prostu super. <laughs> Kamina. No dobrze, słuchajcie, przechodzimy dalej. Dalej, bo mam jeszcze jedno zwierzę, które trzeba umieścić na wybiegu. Tutaj oczywiście dodatkowe ścieżynki. Pojawi się też strefa dla gości i dla pracowników. Muszę zadbać o tych pracowników, bo mam za mało stref roboczych. Tutaj stwierdziłam, że dorzucę takie dwa sklepiki i też małą ekspozycję. Sklepiki z jedzeniem i z piciem, bo goście narzekają na pragnienie i na głód, także żeby mogli sobie zrobić taki mały stop w tym miejscu i coś zjeść, czegoś się napić. Jak również stwierdziłam, że żeby zagospodarować jakąś tą przestrzeń, to właśnie wrzucę tutaj małą ekspozycję, którą zajmiemy się, myślę, w kolejnym odcinku, bo trochę na tych ekspozycjach ostatnio się tutaj u mnie dzieje. Pierwsi goście na wybiegu lam, także super, zaczęli z tego korzystać.
A wracając, trochę w tych ekspozycjach też już tam u mnie się dzieje, jak widzieliście, dużo osobników. Będę musiała zrobić zarządzanie populacją w ekspozycjach i opowiem Wam, myślę, że przy okazji następnego odcinka troszeczkę więcej, jak to wygląda, bo uważam, że jest to świetna, świetna opcja. Na tym wybiegu, tym ala wybiegu safari wielogatunkowym, dużo się dzieje, bardzo dużo też zwierzaczków się tutaj pojawiło i jak widzicie zaczynają walczyć ze sobą, więc kolejne porządki no, musiały się tutaj pojawić. Chcę troszeczkę odświeżyć tutaj populację, ale na ten moment nie było nic ciekawego w handlu zwierzętami. W ogóle jak pojawił się ten błąd we franczyzie, to ten handel zwierzętami totalnie, totalnie nie działał. Nic nie można było kupić, nic nie można było sprzedać, nic nie można było zobaczyć, nie można było żadnego podglądu zrobić i generalnie nie zapisywały się żadne zmiany we franczyzie, także cokolwiek starałam się dla Was nagrać, to po prostu przestawało funkcjonować, przestawało istnieć w momencie, kiedy wyskakiwał błąd. Było to, nie powiem, dość frustrujące. No i słuchajcie, przechodzimy do drugiego budowania, do drugiego wybiegu dla naszych owieczek. Owieczek oczywiście. Dwie piękne owieczki jukońskie są gotowe do opuszczenia kwarantanny, także za chwileczkę pewnie na naszym wybiegu się pojawią, ale tutaj delikatne, szybkie porządki w strefach pracowniczych, bo pojawiły się nowe wybiegi, nowe budynki i no, trzeba tym wszystkim zarządzić. Ale tak jak powiedziałam, w następnym odcinku zajmę się tym troszeczkę szerzej, troszeczkę bardziej. Chciałam tutaj dać im najpierw takie duży budyneczek, gdzie będą miały legowiska, ale stwierdziłam, że nie ma sensu takiego ogromnego. No więc jest właśnie taki mniejszy. Podoba mi się ten klimat i chcę go tutaj powielać, zwłaszcza że właśnie przerzuciłam je do tego klimatu takiego bardziej zimowego, ze względu na to, że owce mogą mieć troszeczkę mroźniejsze klimaty, mogą mieć troszeczkę śniegu na swoim wybiegu i będą mi tutaj po prostu idealnie pasowały. Także dodatkowe ścieżki i zabieram się za urozmaicenie tego wybiegu. Jak widzicie, tutaj owce też nie potrzebują jakoś bardzo dużo zagospodarowania przestrzennego, więc podobnie jak w poprzednim wybiegu dla lam wykorzystam właśnie jakieś mniejsze krzaczki, mniejsze kwiatuszki i tego typu rzeczy, bo zobaczcie, że one nie zajmują dużo procent, a fajnie też urozmaicają całą przestrzeń. Oczywiście kamienie. Kamienie to jest też coś, co można tutaj wykorzystać. No i zobaczyłam, że z gotowych elementów są też takie pagórki jakby dla nich przygotowane, ale niestety rozwalały mi one totalnie teren, co za chwileczkę będziecie mogli zobaczyć.
Więc stwierdziłam, że nie ma sensu i zrobię coś takiego. O, zobaczcie, masakra. Nawet jak na płaskim chciałam postawić, to jakieś tutaj ukształtowanie terenu totalnie się rozwalało, więc stwierdziłam, że zrobię coś takiego sama, mając ogromną nadzieję, że owce będą z tego korzystać. I okazało się, że owszem, mogą wejść, tylko muszę zrobić im troszeczkę więcej miejsca, więc delikatna przebudowa. I słuchajcie, super, uważam, że to wygląda i pasuje też do całej reszty i możecie zobaczyć tutaj, że w tym momencie mogą sobie one wejść tutaj po całości. I też ten wybieg zaczął nabierać fajnych kształtów, bardzo mi się podoba. Jest zielono, więc w ogóle ta cała przestrzeń zoo nabrała przepięknych zielonych kolorów i bardzo mi się to podoba. Dorzucam jeszcze odrobinkę tutaj udogodnień oczywiście dla zwierzaczków, <laughs> pojemniczków na jedzenie, misek z wodą i tym podobne, żeby urozmaicenia były zachowane. No i jak widzieliście, mogą one mieć tutaj niższą temperaturę, nawet potrzebują niższej temperatury, więc dorzuciłam też klimatyzatory. Edukacja, edukacja, jeszcze raz edukacja, to jest coś, co jest potrzebne, więc muszą się pojawić oczywiście ekrany, które w pierwszej chwili zrobiłam niestety nie do końca dobrze. Nie zauważyłam tego, że są one w powietrzu i musiałam to poprawić, słuchajcie. O właśnie, tutaj moje zorientowanie się. Tutaj w tej strefie też nie ma prądu, więc to jest coś, czym będę musiała się dość pilnie zająć, żeby te ekrany wyświetlały swoje informacje. Donation boxy oczywiście, potrzebujemy też jakieś ławeczki, kosze na śmieci i od razu ta strefa zaczyna wyglądać lepiej. No i tak, słuchajcie, to tak naprawdę wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że zrobiło się tutaj naprawdę całkiem ciekawie, zielono, zalesiło się, no i dwa nowe gatunki zwierząt pojawiły się na wybiegach. Mi bardzo się to podoba. Z jednej strony mamy nasze owieczki, które już sobie hasają tutaj u góry po pagórkach i wzgórzach, co mnie bardzo cieszy. W ogóle jak zobaczyłam pierwszy raz, jak one tak sobie wspinają się i skaczą, to bardzo fajnie to wyglądało. Tutaj możecie zobaczyć właśnie, jak się gdzieś tutaj wspinają po tych pagórkach. O, pięknie. Słuchajcie, super, bardzo mi się podoba w ogóle ta gra, bardzo mi się podoba Planet Zoo I ten realizm, który jest tutaj zachowany. I mam nadzieję, że Wam również dzisiejszy odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam Was do polajkowania tego filmiku. Oczywiście zachęcam Was też do zostawienia komentarza i zostania ze mną na dłużej, jeżeli podoba Ci się to, co robię, jeżeli podoba Ci się gra Planet Zoo, czy to takie wolne, swobodne budowanie, czy też może sezon franczyzy, to bardzo będzie mi miło, jeżeli zostaniesz ze mną na dłużej. I tak, to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Z lamą tutaj będę się z Wami żegnać i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło. Cześć!